Tych dwóch, polityka i naukowca, syna wsi i pochodzącego z rodziny, można powiedzieć, arystokratycznej człowieka, łączyła głęboka po prostu więź w ich działalności demokratycznej. Spotkali się na gruncie działalności ruchu ludowego, najpierw w PSL Piaście, później w Stronnictwie Ludowym, ale szczególnie bliska ich współpraca była w latach 30., kiedy po zjednoczeniu ruchu ludowego Maciej Rataj został redaktorem Zielonego Sztandaru. W tym czasie też rozpoczął samodzielną działalność Związek Młodzieży Wiejskiej RP Wici. I Jan Piekałkiewicz, w tym czasie człowiek zasobny materialnie, który był dyrektorem fabryki jedwabiu sztucznego w Chodakowie, mógł nie tylko udzielić pomocy intelektualnej poprzez organizowanie kursów w ruchu ludowym, ale także i finansowej. On finansował Zielony Sztandar, ażeby mógł się regularnie ukazywać, ale jednocześnie był też przyjacielem Związku Młodzieży Wiejskiej Wici, uczestniczył w konferencjach, kursach, ale też materialnie wspierając tą organizację. Ale czas Piekałkiewicza przyszedł w czasie wojny, kiedy został delegatem rządu 2 sierpnia 1942 roku. Była to decyzja też władz Centralnego Kierownictwa Ruchu Ludowego, które zabiegało o to, żeby został największym cywilnym dostojnikiem Polskiego Państwa Podziemnego. I Jan Piekałkiewicz był jednym z najlepszych delegatów. Choć właściwie był krótko, bo został aresztowany 19 lutego, to on stworzył struktury Polskiego Państwa Podziemnego. Zarejestrował status delegatury, powołał Radę Pomocy Żydom Żegota i powołał prawie 180 delegatur rządu, w większości obsadzając je ludowcami. Był człowiekiem nieprzeciętnym, dobrze zorganizowanym, znakomitym statystykiem o sławie Narodowej. Ale przede wszystkim patriotą, ponieważ z chwilą, kiedy wrócił z Rosji, gdzie kończył studia, gdzie robił pierwszy spis ludności jako statystyk w Petersburgu, walczył w wojnie polsko-bolszewickiej, później brał udział w organizowaniu plebiscytu w Bytomiu. Następnie organizował pierwszy statystyczny spis ludności w 1921 roku i był znakomitym właściwie statystykiem o sławie po prostu światowej. I ten człowiek z takimi zdolnościami organizacyjnymi sprawił, że polskie państwo podziemne było fenomenem w skali europejskiej. Ale przede wszystkim był człowiekiem, który był związany bardzo blisko z ruchem ludowym. Dzięki jemu delegatura rządu mogła wesprzeć powstanie zamojskie w latach 1942-43, zorganizować sprawną pomoc ludności prześladowanej. On jako pierwszy rozpoczął działanie zbierania materiałów o zbrodniach niemieckich i pod hasłem Pro Memoria te materiały wysyłane były do Londynu. Został aresztowany przez dwóch funkcjonariuszy Gestapo na ulicy Marszałkowskiej w sposób niespodziewany. Udawał się wtedy na posiedzenie Centralnego Kierownictwa Ruchu Ludowego. Ostatnią osobą, którą widział się, był Michał Jagła. I właściwie przez 4 miesiące delegatura rządu nie mogła uchwycić żadnego po prostu kontaktu przez te służby więzienne. Był więźniem specjalnym w siedzibie Gestapo. Był torturowany, katowany po to, żeby chcieli go złamać, żeby wydawał ludzi podziemia. Nie ujawnił żadnych nazwisk. W ten sposób uratował życie wiele tysięcy istnień ludzkich. 19 czerwca 1943 roku został przeniesiony na Panek. I tam dopiero lekarze do niego dotarli, dotarł lekarz Lot. Jedynym słowem zrozumiałym, które wypowiedział, było słowo jeść. Był człowiekiem, był właściwie jakby połamane miał kości, nie mógł mówić, był szkieletem człowieka, dlatego że był głodzony.
Został pochowany w zbiorowym grobie, ale oczywiście tam ludzie z delegatury już na tym czuwali, przenieśli go na cmentarz, do osobnej mogiły, cmentarz bródnowski i dopiero w 1946 roku odbył się jego uroczysty pogrzeb. Dlaczego przypominamy jego postać? Ponieważ jest to bohater zapomniany. Jest jakaś mała uliczka w Warszawie jego pamięci, ponieważ jego rodzina w większości już nie żyje, a oddał ten człowiek Polsce wszystko, co najlepsze. Nie tylko swoje życie, ale talent, próbując ją budować na podwalinie patriotycznej. Była to osoba, która może być wzorcem dla innych w działaniu, postępowaniu, ale i także ofiarności na rzecz ojczyzny.